Cześć, jak się macie? Witamy. Na Waszą prośbę dzisiaj zobaczymy, jak oświetlić strukturę Zero. Oświetlamy półki naszej struktury Zero w szybki i łatwy sposób. Zobaczmy, jakie elementy są potrzebne do instalacji. Do oprawy wybierzmy profil Links, taśmę COB. Jeśli chodzi o przewody, mamy dwie opcje. Osobny przewód do każdej półki lub nasz specjalny zestaw kaskadowy, czyli linię, która rozgałęzia się na każdej półce. Oczywiście potrzebny będzie transformator, profil na kable, aby ukryć przewody biegnące w górę. I na koniec nasz profil Links w anodowanym czarnym kolorze wraz z białym dyfuzorem w prosty, szybki i ekonomiczny sposób uzyskamy minimalistyczny efekt wizualny. Montaż jest prosty i szybki. Transformator podłączony do sieci elektrycznej, ukryty zgodnie z naszą konstrukcją w najlepszym możliwym miejscu. W tym przypadku zrobimy trzy przewody, po jednym do każdej półki, czyli osobne przewody, które będą podłączone do transformatora. Przewody będą prowadzone wewnątrz profilu na kable i wyjdą na wysokości każdej półki, aby można je było wprowadzić do naszego profilu powierzchniowego. Pamiętajcie, że to będzie ta część, która przylega do ściany i pozostaje niewidoczna. W tym przypadku mamy profil montowany kaskadowo. Tutaj mielibyśmy z jednej strony pojedynczy przewód, który prowadziłby do transformatora, jak biegnie tędy w górę, jak wychodzi do pierwszej półki, jak łączy się z kolejnym odcinkiem przewodu w układzie kaskadowym, jak wychodzi do drugiej półki i tutaj widzimy, jak moglibyśmy dalej prowadzić przewód w górę, gdybyśmy mieli więcej półek i zamontować kolejną półkę w kaskadzie. Na koniec pamiętajcie, że przewód wchodził, przechodził przez przepust kablowy i wychodził tam, gdzie mielibyśmy półkę. Przewód wychodziłby tędy. Ten kawałek, pamiętajcie, żeby owinąć czarną taśmą albo założyć na niego czarną rurkę termokurczliwą, dobrze, żeby jak najbardziej go zamaskować. Pamiętajcie, że tutaj byłaby półka, więc by to zakryła. I to zawsze jest ta część od wewnętrznej strony, dobrze? Na końcu podłączylibyśmy to do transformatora. Jak widzicie, tutaj mamy światło, prawda? I na koniec założylibyśmy profil Links, żeby uzyskać ten efekt. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda.
Transformator schowany na dolnej, najniższej półce. Kable biegną wzdłuż profilu do góry. Pamiętajcie, że nie są ukryte, żebyście mogli je zobaczyć. Później schowamy je w najlepszy możliwy sposób. Zobaczcie, jak to teraz wygląda. Kabli w ogóle nie widać. I jak ta oprawa idealnie komponuje się z naszą półką Zero. Na koniec zdjęcie naszej gotowej konstrukcji Zero z podświetleniem i oświetlonymi półkami. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.